Plac Daszyńskiego powoli nabiera ostatecznego kształtu. Trwają prace wykończeniowe estakady Żółkiewskiego, którą jeszcze w lipcu zostanie poprowadzony ruch pojazdów.
Sama estakada Żółkiewskiego jest przygotowywana do tego, żeby można było cały plac Daszyńskiego przebudować, czy zakończyć tą przebudowę. Musi być w pierwszym rzędzie wzięcia, wzięta do eksploatacji, czyli do ruchu. Także tu liczymy z końcem, z końcem lipca wziąć tą estakadę Żółkiewskiego do eksploatacji i zająć się przebudową samego ronda już pod estakadą.
Intensywne prace prowadzone są także na głównym obiekcie inwestycji, czyli moście przez Wisłę. Do końca miesiąca na łuku północnym ma być podwieszona cała płyta jezdna. Ostatnie, centralne elementy będą podwieszane z barek w nurcie wody.
Teraz y, najtrudniejsza sprawa to jest y, podpłynięcie i y, za, zastabilizowanie barek przy dość szybkim jednak nurcie Wisły i precyzyjne podniesienie na, na, na właściwą wysokość, zmontowanie tych wszystkich urządzeń pod elementem, który jest podnoszony, i podciąganie. Później następuje precyzowanie położenia. To też jest praca wymagająca dużego, dużej, dużej uwagi i dużego nakładu pracy, ale to już jest no, taka typowa praca mostowa.
Kierowcy doświadczają także utrudnień związanych z budową mostu na ulicy Łódzkiej, gdzie ruch odbywa się wahadłowo.
Ruch wahadłowy przez, przez parę dni, z tego względu, że samo rondo jest w przebudowie i wpinane w ten ruch komunikacyjny, jak pan nazwał. Także to, no, prosimy o cierpliwość wszystkich kierowców, którzy, którzy muszą przejechać przez te, przez te rondo, czy przez ten odcinek trasy. No, mamy trochę utrudnień przy tym ruchu wahadłowym, także to potrwa parę dni, żeby można było ten, to rondo przebudować już docelowo.
Plac Daszyńskiego zostanie oddany do użytku jeszcze tego lata. Otwarcie mostu zaplanowano pierwszego grudnia. Jak zapewnia wykonawca, na dziś termin ten nie jest zagrożony.